Most a másik. Éljen a Polski Klub!
Na, ez az. <laughs>
Ez már a hatodik alkalom!
Azt a mindenit! <laughs>
Kézen állni is! Mindjárt fejbe. De csináljuk tovább a táncot. Helyes ez a tánc.
Róbcie gwiazdę albo coś. Co macie do pokazania? Coś trzeba pokazać przed kamerą, a nie tak. Co potraficie zrobić? Gwiazdę, o! Pompki jakieś, czy coś. Więcej. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Na.
Ta pani po prawej bardzo ładnie, po lewej to już chuligan, nic nie pokazuje. Podskakuje tylko, nic nie robi. Co pani potrafi?